I oto wiedzą, że jestem wieśniakiem, bo zaprosili mnie tutaj do tej, do globalnej wioski, żebym przyjechał. Nie globalne miasto, tylko Global Village, tak to się nazywa. Globalna wioska. Wszystko nagrywam na spontanie, jeszcze tutaj nie byłem, no ale zaraz się wszystko wyjaśni. Tam są maszyny do kupowania biletów, ja już mam rezerwację zrobioną internetową. Tutaj na szczęście bilety nie są drogie. Chyba płaciłem sześćdziesiąt osiem yy, dirhamów za osobę, także naprawdę spoko. No ale to na pewno jest tak, tego typu atrakcja nastawia-, nastawiona na to, żeby człowiek jeszcze kilka razy więcej zostawił tam w środku. No naprawdę wejście robi już imponujące wrażenie. Na pewno coś ciekawego tutaj nagram, a jeszcze porobię, porobię zdjęcia. No i po przejściu, po kontroli bagażowej, tak to wygląda ta globalna wioska. Mamy wszystkie światowe najsłynniejsze budowle w miniaturze. Tutaj można się poczuć jak w Chinach. Znaczy tak, najpierw może <laughs> powiem tak, najpierw mamy Egipt, później mamy Chiny, tam mamy Indianina, następnie Big Ben, krzywa wieża w Pizie w to wkomponowana, no i Statua Wolności. Także no i oczywiście wszędzie już jest pełno różnych sklepów z pamiątkami, już żarcie pachnie. Ja wygłodniałem po dzisiejszym pływaniu. Narobiłem dzisiaj kilkanaście długości basenu, ale basenu tego na, na plaży, nie tego po prostu w hotelu, tylko tego kąpieliska plażowego. Pogoda jest troszeczkę drętwa, bo się zachmurzyło, ale padać mam nadzieję nie będzie. I nie jest to tak wszystko ładnie, jakby było w pełnym świetle rozświetlone, ale za to nie będzie jakichś tam wielkich yy, kontrastów. Jest i wieża Eiffla, jest i opera w Sydney, tam widzę za wieżą Eiffla, no Koloseum oczywiście.
No i tłum ludzi. No bo wszelkie te filmiki takie promocyjne, reklamowe, one nie pokazują tego, jak jest naprawdę, tylko pokazują taką jakby esencję, to co jest najlepsze, żeby człowieka skusić, jak to wygląda. No a ja pokażę, jak to po prostu wygląda oczyma takiego zwykłego turysty, bez przekłamań. Ale jest pozytywnie, naprawdę, nie ma co, nie ma co narzekać. Te dekoracje, te budynki troszeczkę w mniejszej skali, ale robią na sam, naprawdę niesamowite wrażenie. Tutaj jest ogród. No, zbliżają się święta Bożego Narodzenia, także wszędzie dekoracje świąteczne, bombki, choinki, dzwoneczki, bałwanki, Mikołajki. No ale wiadomo, kraj arabski, zero krzyżyka, zero jakiegoś symbolu chrześcijaństwa. Aczkolwiek na nasze święta oni tutaj kultywują. Tutaj mamy pierwsze stoisko z pamiątkami. Kubeczki, taki plastik fantastic, czapeczki. Yy, tutaj słomki jakieś chyba do nap- nie, to nie są słomki do napojów, nie wiem, co to jest. Tutaj mamy Kuwejt, a to same wschodnie jakieś takie, a tam znowu jest Egipt. Tutaj jest brama i mamy pływający market, tak jak w Tajlandii. <laughs> Tylko że, tylko że w Tajlandii to kupujący pływa łodzią i kupuje od handlarzy na brzegu, a tutaj jest to po prostu takie troszeczkę, troszkę ściema. O, i tutaj już można sobie kupić mango w najróżniejszej postaci. A ja, mi mango wyjątkowo nie smakuje. Ten owoc uważam za przereklamowany. No i tutaj wszędzie jest jakieś żarełko. Taki makaron czterdzieści, no tego się spodziewałem. Ceny są po prostu troszeczkę wyższe niż na ulicy. No ale trzeba będzie dać zarobić dodatkowo. No i taki oto przepiękny smok w tej fontannie.
Tam jeszcze nie wiem na co, na co patrzeć, bo tego to po prostu szok. Tego wszy-, tego wszystkiego jest tak dużo. Tam mamy Turcję, Pakistan, no i widać taki, taki obważanek Muzeum Przyszłości w Dubaju oraz stoi choinka.
Ceny na pewno nie są tajskie.
Także kolega też zauważył, że ceny są troszeczkę wyższe, ale o, są nawet ośmiorniczki, które mi się zajadali nasi politycy. Słynne ośmiorniczki.
แล้วเขาก็อาละวาดทั่วโรงพยาบาลเลย ส่วนเตียงที่เขาพยายามดึงท่อหายใจ
One są to, one są z zasady takie gumowate, że może jak się je ponacina, to będzie łatwiej to przegryźć. I tutaj, i tutaj małże. To w, w tym też nie gustuję. Jeśli chodzi o małże, to nie. To kilka razy w życiu to popróbowałem i za każdym razem było niemalże odruch wymiotny. Nie dla każdego. Szaszłyczki. Tutaj różne chickeny w panierce, yy, krewetki w panierce, makaronik. No i te porcyjki, jak widać, nie są. Tu krewetki akurat grillowane. Te porcyjki nie są jakieś potężne. I chyba jednak pójdziemy do normalnej restauracji coś zjeść. No bo tutaj w takim, w takiej ciasnocie to jest nawet yy, ciężko zadbać o higienę. No, no zobaczcie sami, jak taka, jak taka kuchnia wygląda na takiej łodzi. Wszystkiego po prostu gęsto, ciasno. Jest co prawda dostęp do wody, ale, ale ta woda jest tutaj, nie? Także no to raczej taka kuchnia, ona by norm naszego kochanego sanepidu nie spełniła.
Także tutaj nie będę, nie będę jadł, pójdę gdzie indziej. Jeju, jakie to jest wielkie. Tu by się naprawdę rower przydał do pojeżdżenia. Spróbuję tak na zoomie pokazać co nieco. O, tutaj fajny Melex jedzie, taki starodawny, stylizowany na stare auto. Tam jest jakaś scena wielka. Tam z tym balonem tutaj też mi wygląda architektura na jakąś chińską, japońską, jakieś pagody stoją. Tutaj budynek jak z westernu amerykańskiego. I tutaj mamy tur- turecką restaurację. I właśnie do tej te restauracji pójdę sobie zapchać kichę. Na razie pauza.